Okej, dzień dobry. Lekcja kolejna. Arbeitsvertrag. Lekcja <clears throat> piąta. Arbeitsvertrag, Urlaub. <clears throat> Hallo, guten Tag. Arbeitsvertrag, Urlaub, Geld, czyli ważne rzeczy. Urlop, praca, umowa o pracę. Celem tej lekcji jest, żebyście przyswoili sobie kilka słówek związanych z zatrudnieniem, takich kilka podstawowych rzeczy. I zaczynamy jak zwykle od części takiej ogólnosystemowej, jak to działa w Niemczech, rodzaje umów o pracę, Arbeitsvertrag. Arbeitsvertrag, Vertrag to jest w ogóle umowa. Ona będzie tak samo Kaufvertrag, jeżeli będziesz kupował samochód w kolejnej lekcji. Pod tą lekcją również macie link do P D F-a, gdzie możecie sobie pobrać te słówka i pooglądać, poczytać to na spokojnie. I teraz mamy w przypadku umów o pracę następujące formuły zawierania umów o pracę. Unbefristeter Arbeitsvertrag, czyli umowa na czas nieokreślony. Befristet, Frist to jest termin, czas trwania. Po niemiecku macie słówko Termin w sensie takim, że godzina, termin, dni, dzień spotkania, ale termin w takim sensie trochę bardziej polskim, że okres, em, trwania jakiegoś tam, e, czas, czas trwania okresu, chyba trochę masło maślane, ale okej, ważne, żebyście wiedzieli, o czym mów-, mówimy. Frist to jest taki czas trwania czegoś, tak? Arbeitsvertrag, befristet albo unbefristet. Befristen to jest terminować, oznaczać go jakimś terminem i stąd unbefristet jest jeszcze dalej, czyli on jest nieoznaczony, na czas nieokreślony. Standard dla stałych pracowników, nie ma stałej daty, nie ma daty zakończenia, befristeter Arbeitsvertrag. I to może się zdarzyć, jeżeli będziesz tam, nie wiem, e, zmieniał opony na sezon, pomagał w jakiejś, e, firmie wulkanizatorskiej przez dwa miesiące, to masz, e, befristeter Vertrag, że masz do końca miesiąca, płacą ci i dalej rób co chcesz. Tam jest, e, też, e, często ważne powiedzieć, że pracodawca musi mieć tak zwany obiektywny powód, sachlicher Grund, do zawarcia takiej umowy i on nie może być tak jakby w nieskończoność przedłużany, ten, e, taki befristeter Arbeitsvertrag. Zwykle tam jest chyba maksymalnie dwa trzy lata, z tego co pamiętam, tak Wam to podaję do sprawdzenia, bo to się też może zmienić w niemieckim ustawodawstwie, więc bierzcie tutaj poprawkę na te różne rzeczy.
I teraz ze względu na wymiar czasu pracy, to będziecie mieli takie różne też formy i słówka, które z tym będą związane, czyli macie Vollzeitstelle, pełen etat, Vollzeit, Vollzeit, pełen czas, Vollzeitstelle. I to jest trzydzieści pięć do czterdziestu godzin tygodniowo, tam są też różne formuły i tak dalej, zależne od różnych drobiazgów. Teilzeitstelle. Teilzeitstelle to jest część etatu, może być pół, może być ćwierć, zależy jak się tam domówicie. I macie też w Niemczech coś takiego jak Minijob, geringfügige Beschäftigung, czyli takie zatrudnienie ludzi, gdzie są wynagrodzenia tam chyba do pięćset trzydzieści osiem euro. I teraz uwaga, bo to jest taka, taki niemiecki rodzaj umowy trochę, gdzie nie ma ubezpieczenia, nie musi być ubezpieczona. Musisz się ubezpieczyć albo sam, albo przez twojego małżonka mieć ubezpieczenie i tak dalej. Czyli w tej formule chodzi o to, żeby pracodawca miał możliwość takiego elastycznego zatrudnienia kogoś, nie wiem, na dwie trzy godziny dziennie i to wszystko wystarczy. I teraz jakby macie już te słówka, że macie albo Vollzeitstelle, albo Teilzeit, albo Minijob. No i teraz jeszcze macie takie coś jak Leiharbeit albo Zeitarbeit, czyli wtedy, kiedy jesteście do firmy, nie wiem, Mercedes, zatrudnieni przez firmę Hans und Jürgen G m b H. Hans und Jürgen mają spółkę z o o, oni was zatrudniają, oni biorą na siebie wiele ryzyk i wysyłają was na tak zwaną Leiharbeit do pracy do Mercedesa. Korzyść dla Mercedesa jest taka, że nie wchodzicie w układ związkowy, czyli nie muszą wam płacić związkowych stawek, takich jak mają wynegocjowane związki zawodowe pracowników Mercedesa, tylko jesteście tańsi. No, taka po prostu ukłon rządu niemieckiego wobec tych dużych firm, żeby oni mogli też jakąś elastyczność zatrudnienia utrzymać, a jednocześnie wobec was, że nie musicie od razu się tam zobowiązywać na x lat pracy, działać, żyć i, i tak dalej, tylko możecie przyjść na dwa trzy miesiące, popracować, podoba mi się. Często jest to taka też ścieżka dojścia do dobrych miejsc pracy, gdzie przychodzisz na Leiharbeit albo Zeitarbeit, robisz dobrą robotę przez, nie wiem, miesiąc, dwa albo rok czy dwa nawet i w tym wszystkim potem przechodzisz do tego pracodawcy, bo ten pracodawca wie, kto dobrze pracuje i idzie do twojego szefa i cię wykupuje jak niewolnika i jako już taki piętro lepszy niewolnik idziesz do kolejnej pracy. Często niższe wynagrodzenie, ale też jest tak, że w Niemczech obowiązują te minimalne wynagrodzenia, więc na pewno będziecie tam też w miarę rozsądnie wynagradzani, aczkolwiek pilnu-, pilnujcie tego. Kolejna część, druga, Urlaub. Urlaub und Gehalt. Urlaub w Niemczech generalnie zasada jest taka, że masz dwadzieścia dni roboczych w ciągu roku.
I to jest twoje takie pensum urlopowe. To ci daje cztery tygodnie urlopu. W praktyce większość firm zaproponuje wam dwadzieścia sześć do trzydziestu dni urlopu, ale to już jest jakby zależne od pracodawcy. Nie ma w Niemczech urlopu na żądanie, po prostu musisz zrobić Urlaubsantrag, pójść wcześniej, zgłosić się, poprosić o pierwszy taki i urlop za pierwszy rok. Pełny wymiar urlopu nabędziesz dopiero po sześciu miesiącach pracy, czyli prze-, przez pierwsze sześć miesięcy przysługuje Ci urlop proporcjonalny, czyli taka przeczytasz w P D F-ie. Urlaubsgeld, Weihnachtsgeld. Dostajesz często też w Niemczech taką trzynastą, czternastą pensję Weihnachtsgeld. To nie musi być, em, u każdego pracodawcy, to nie jest ich obowiązek, to jest, e, ich prawo, że mogą tak wypłacić, a dla Ciebie to jest po prostu pewien benefit, Twoja korzyść, a nie jest to, mm, nie jest to obligatoryjne. Jeżeli masz Arbeitsvertrag, to sprawdź, czy to masz, albo masz też coś takiego jak Tarifvertrag właśnie ze związkami zawodowymi i wtedy tam to znajdziesz. Gehalt albo czasami Lohn. I tu jest taka różnica, że das Gehalt to jest twoje miesięczne stałe wynagrodzenie. Lohn to jest, e, twoje wynagrodzenie godzinowe. Jeżeli pracu-, pracujesz godzinowo lub akordowo, to masz wtedy Lohn, Lohn, Stundenlohn. Tak? I tam będziesz miał takie zbitkę, taką zbitkę Stundenlohn albo Monatsgehalt. Mein Monatsgehalt to jest ten Gehalt, który dostajesz za miesiąc, a Stundenlohn to jest ten taki za godzinę. Na jednostkę czasu. Lohnsteuer, podatek dochodowy, Lohnabrechnung, Gehaltsabrechnung, czyli to są te takie rzeczy, które Cię dotyczą w zakresie wyliczenia, naliczenia i też jest tak, e, podobnie jak to pewnie znasz z Polski, że to pracodawca ma obowiązek wyliczyć twoją, e, twoje wynagrodzenie netto brutto, odprowadzić składki, ale ty to sprawdź i zadbaj, żeby to było zgodne z tym, na co się umówiłeś. Jesteś chory, nie możesz przyjść do pracy, dzwonisz do szefa jak najszybciej, wysyłasz mu, nie wiem, es em es-a, WhatsAppa wieczorem i piszesz, że ich bin krank, ich komme morgen nicht zur Arbeit. Albo jeżeli robisz to rano, bo nie wiem, masz rozwolnienie i wiesz, że nie wytrzymasz, ich komme heute nicht zur Arbeit, ich komme heute nicht. Idź do lekarza tego dnia, weź Krankschreibung, Krankschreiben. Krankschreiben to jest to, co mówiliśmy chyba w lekcji wyżej o tym wszystkim. I tutaj dialogi w pracy. Guten Morgen, przyszedłeś do pracy a, i ktoś tam cię wita i mówi do ciebie Guten Morgen Janusz, willkommen im Team. Guten Morgen, Frau, i tu mówisz nazwisko. Nie mówisz w Niemczech po imieniu do kogoś, nie mówisz Herr Günther, bo to jest trochę już spoufalenie się, tak? W Polsce mówimy panie Januszu, ale w Niemczech zawsze mówimy panie Miller, Herr Miller, Herr Miller, kann ich Sie sprechen? Herr Miller, kann ich Sie anrufen? I to jest ta taka prawdziwa forma pośrednia, grzecznościowa. Herr, Frau Müller. Vielen Dank, ich freue mich. Dzień dobry, już się bardzo cieszę na tą pracę. Das ist Ihr Arbeitsplatz. Hier ist Ihre Lohnsteuerkarte und äh, diese Unterlagen müssen Sie ausfüllen. Tak, tu masz Lohnsteuerkarte, diese Unterlagen müssen Sie ausfüllen. To musisz wypełnić, müssen Sie ausfüllen. Unterlagen. Alles klar, mache ich sofort. Wo ist die Toilette noch? Und äh, Pauseraum und so weiter. Und dann możesz też zapytać oczywiście o to, gdzie jest toaleta, gdzie jest e, Pauseraum, żebyś poszedł, zjadł swoją kanapkę, odpoczął i tak dalej. I te wszystkie rzeczy, on, ktoś cię tam zwykle oprowadzi i ci przedstawi. Ich stelle Sie jetzt den Kollegen vor. Ich stelle Sie jetzt den Kollegen vor. Przedstawię cię teraz kolegom w pracy, tak? I teraz e, drugi dialog to taka prośba trochę o wyjaśnienie listy płac, urlopu, Entschuldigung. Uh, Entschuldigung Hans oder Entschuldigung Günther, Günther, jeżeli jesteś po imieniu, albo Entschuldigung Herr Müller, Entschuldigung Herr Müller. Haben Sie mal, haben Sie mal äh, eine Minute? Ma pan minutkę? Ich habe eine Frage zu meiner Lohnabrechnung. Mam pytanie o wynagrodzenie, tak? Mam Lohnabrechnung. Ja, natürlich. Was ist denn das äh, Problem? Co, jaki masz problem? Was ist denn das Problem? Was bedeutet diese Abkürzung? Nie pytajcie, nie bójcie się pytać w Niemczech o skróty, bo w języku niemieckim jest bardzo wiele skrótów na umowie, ponieważ niemieckie słowa są bardzo długie, to one są bardzo często skręca, skracane, tak? I macie tam różne skróty, których nie odszyfrujecie, jeżeli ktoś wam tego nie wytłumaczy. Pytajcie o to, ci ludzie na pewno wam chętnie to wytłumaczą i oni wiedzą, że jesteście nowi i każdy ma dla was wyrozumiałość. Nie bójcie się tego, nie, nie stresujcie się, ten stres często sami sobie robicie. Was bedeutet diese Abkürzung und warum ist der Betrag so niedrig? Was ist diese G K V? G K V, was ist G K V? Gesetzliche Krankenversicherung, tak? Mieliście to piętro wyżej na lekcji. I tutaj ktoś też pyta, was bedeutet diese Abkürzung? Co oznacza ten skrót? Warum ist der Betrag so niedrig? Dlaczego ta stawka jest taka niska? Może umówiłeś się na kwotę brutto, a teraz patrzysz, że netto jest inna. Jakby rozmawiaj o tym wszystkim, zadbaj o siebie sam. A das ist die Rentenversicherung. Ich erkläre es Ihnen. To jest stawka tam emerytalna, tu są stawki, to trzeba odprowadzić. Ach so, und ich möchte bitte im Juli Urlaub nehmen. Ja, Urlaub nehmen albo Urlaub haben vom fünfzehnten null siebten bis sechsundzwanzigsten. I tam od piętnastego do dwudziestego szóstego możesz to napisać, jeżeli nie znasz tych liczebników, jeszcze poradzisz sobie. Zwei Wochen? Hm, das passt. Füllen Sie bitte den Urlaubsantrag aus. Tak, i to musisz trochę wypełnić jakiś tam wniosek. Antrag i Termin to są dwa kluczowe słowa, żeby przeżyć w Niemczech. Antrag to wniosek, zawsze jest o coś jakiś Antrag i zawsze jest Termin. Ja, machen wir morgen Termin und ich erkläre dir. Zróbmy termin jutro i ja ci to wyjaśnię. Machen wir morgen bitte einen Termin und ich erkläre es dir. To jest jedna z różnic między polską a niemiecką mentalnością. Nie próbujcie tam przynosić tego, że przychodzicie do szefa i tam co chwilę mówicie, a bo ja tylko na chwilę, a bo ja tylko, a bo ja tylko. Tam nie ma ja tylków i nie ma bo misiów, czyli nie ma a bo mi się należy, a bo mi się to, a, a bo ja tylko. Ja tylki i bo misie zostawcie w Polsce, a w Niemczech po prostu umawiajcie się tam na terminy, umówcie się z terminem, z szefem na jutro, bo on po prostu coś robi, tak? Tam każda minuta kosztuje euro, więc to każdy bardzo dokładnie to wszystko liczy. Przelećmy jeszcze tak szybko słówka. Arbeitsvertrag, Arbeitsvertrag, befristet, unbefristet. Kündigungsfrist, Kündigungsfrist, czyli okres wypowiedzenia. Bewerbung, kündigen to wypowiadać umowę. Bewerbung, Bewerbung, ich möchte mich bewerben, chciałbym się tu ubiegać o pracę. Lebenslauf, Lebenslauf, życiorys. Zeugnis, Zeugnis. I dalej płace i czas, das Gehalt, das Gehalt und der Lohn. To wam powiedziałem wcześniej różnicę Lohnabrechnung albo Lohnzettel. Also, ich brauche noch meinen Lohnzettel. Lohnzettel to jest ten taki a, dokument, kwitek od wypłaty, tak? Lohnzettel. Zettelchen to jest po niemiecku taki też kwitek, jakiś taki kawałek papieru, coś takiego, tak? Steuerklasse, klasa podatkowa. To przy podatkach było. Die Schicht, Frühschicht, Spätschicht, Nachtschicht, Spätschicht, Nachtschicht. Czyli macie poranną, późną i nocną zmianę. Macie trzy zmiany. Die Pause, no to już chyba każdy zrozumie. Überstunden, czyli nadgodziny. Urlaub, Urlaubsantrag, Urlaub nehmen albo Urlaub haben, brać urlop, Urlaub, brać urlop, e, brać urlop albo mieć urlop. Die Krankschreibung, die Krankschreibung, krank sein, być chorym. Sich krank melden, sich krank melden, zameldować się jako chory. Ja, ich möchte mich heute krank melden. Ja, <coughs> ich habe Halsschmerzen. Tak, lekcja wyżej. Helfen, pomagać. Hilfst du mir, pomagasz mi. Hilfst du mir, pomożesz mi, pomagasz mi. To jest coś takiego, pomożesz mi, pomogę, pomożesz mi. Brauchen, ich brauche das, potrzebuję tego. Sehen, sehen, hören. Wróćcie tutaj do tej lekcji o wymowie, poszukajcie na YouTubie lekcji o wymowie i obejrzyjcie tam, jest jak to się wymawia, kiedy jest i, kiedy e, kiedy e.
Te wszystkie rzeczy tam znajdziecie. Wissen, wissen, ich weiß, kennen, kennen, ich kenne, ich kenne ihn. Der Freund, die Freundin, das Haus, die Wohnung. Die Wohnung, das äh, wird auch eine Lektion bald sein. Z mieszkania zrobimy też osobną lekcję, jak to z tymi mieszkaniami w Niemczech. piętnaście minut minęło. Pozdrawiam i na tą chwilę to tyle. Do zobaczenia w następnej lekcji.